Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i witam was w kolejnym odcinku
Wina mojego ulubionego youtubera.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Kradniemy konta, żeby mieć darmowy content. Dzisiaj będziemy mieli te same konta co w zeszłym tygodniu, tylko że teraz będzie Elita dwa i Elita trzy. Raczej dobrze wiecie, jaki jest Team of the Week, jedynie dwie karty nas interesują, pewnie też na pewno wiecie jakie. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami na moim kanale. I wbijmy tutaj, myślę, dwa tysiące sto trzydzieści sześć łapek. Tak o. Dopiero co wstałem ogólnie rzecz biorąc. Wydaje mi się, że dobrze mogą mnie pobudzić nagrody za fut Champions, także myślę, że po prostu możemy przejść do nagród. I generalnie rzecz biorąc z pików, wiadomo, kto nas interesuje, Eden Hazard, Cristiano Ronaldo. Te dwie karty powinny się pojawić w dzisiejszym odcinku. Czy się pojawią? To jest dobre pytanie, oglądajcie do końca, wtedy się na pewno dowiecie. Elita trzy na sam początek, nagrody odebrane, trzy piki, pięciu piłkarzy do wyboru. Myślę, że możemy przejść do pierwszego piku i zobaczmy, czy będzie. To raczej nie jest możliwe, ale może jednak... Dwóch zawodników z Borussii Mönchengladbach do wyboru, ale no chyba Elvedi z racji, że ma większy rating, no bo raczej no, no nie będzie dużego wyboru, no bądźmy szczerzy, nie ma, nie będzie dużego wyboru w tym, tym tygodniu. Otamendi osiemdziesiąt pięć, no to wiecie, ratingowo jest spoko, ale sami dobrze <laughs> wiecie, co będzie w tych pikach, więc po prostu przejdźmy od razu, nie, nie oszukujmy się. Moreno osiemdziesiąt sześć, no jeszcze są paczki z informami, pamiętajmy, są jeszcze paczki z informami, ale jak na Elitę trzy, jak w zeszłym tygodniu było gorzej, zdecydowanie było gorzej, teraz osiem dwa, osiem pięć, osiem sześć, mógł być jeszcze Kane ewentualnie chyba, z tych takich gorszych, lepszych, więc nie ma tragedii, możemy przejść dalej. Warto zaznaczyć, że będziemy mieli paczkę za sto dwadzieścia pięć ka do otworzenia, pierwszy raz w tym, w tym, w tej chwili będę ją otwierał, ale najpierw przejdźmy do paczki za sto tysięcy monet. Czy tutaj, czy ujrzymy walkout, bo ostatnio tutaj ciężko było nawet z walkoutami, także mogłoby się zmienić na przykład tutaj, to jest, to nie jest walkout, to jest karta Record Breaker chyba, albo Hero, kartę to będzie Kuki, to będzie tak, to będzie dokładnie Kuki. Nie wiem, czy karta Hero ma pierwszeństwo, chyba ma pierwszeństwo przed informami, to jest bardzo możliwe, tak, tak mam nadzieję przynajmniej, no bo nie chcę, nie chcę się wierzyć, żeby to była najlepsza karta z paczki za sto ka. I czy to jest możliwe? O Jezu, okej. Pomijamy tę paczkę, nic tu nie było, nie było tu nic, przejdziemy do paczki za sto dwadzieścia pięć tysięcy monet, to jest pierwszy raz będę ją otwierał. I tu już musi być walkout, tu już naprawdę, no nie może być inaczej, po prostu nie może być inaczej, okej. Znaczy De Jong, De Jong spoko, bo on kosztuje ile? Z dwadzieścia pięć chyba, może nawet pięćdziesiąt ka, także jak na nie walkout, to powiem wam szczerze, De Jong trochę ratuje tę sytuację, ale fakt, że w parce za sto dwadzieścia pięć ka nie było walkoutu, no trochę, trochę jest to przykre. Jak ujrzę walkout, to będę troszeczkę podjarany, także myślę, że możemy przejść do tej paczki z trzema informami z tego tygodnia. Mógłby się pojawić Cristiano Ronaldo, Eden Hazard, ewentualnie Harry Kane, ale to jest os- ostateczność nie walkout, o Jezu.
Yy. Karta osiemdziesiąt jeden Sel... Selnaes. Może się jeszcze tam kryje Ronaldo, może jednak mimo wszystko. O Boże drogi. Okej, także dziękuję, dziękuję za to konto. <laughs> Idziemy na Elitę dwa w takim razie. No dobra, słuchajcie, także jak widzieliście, paczki za Elitę trzy były, no bo bądźmy szczerzy, nie najlepsze, no coś z tą Elitą jest nie tak, albo ze mną jest nie tak, coś ja nie umiem otwierać, nie wiem. W każdym razie jesteśmy na koncie z Elitą numer dwa od naszego Krzysia i myślę, że możemy po prostu przejść do pików na sam początek. Może z tych pików coś poleci lepszego, to jest, to do, będą dosłownie te same piki, tylko że Elita będzie dwa. Może jej postanowiło, że tutaj właśnie w tych pikach się pojawi pewien Belg albo pewien Portugalczyk. Zacznijmy od piku, nie wiem, ostatniego na przykład, tak, tak po prostu, tak oszukajmy ten system. Otamendi, osiemdziesiąt pięć, znowu. <laughs> Jeśli chodzi o rating, to jest spoko, jeśli chodzi o grywalność, to jest troszeczkę gorzej. Teraz zrobimy pierwszy pik i zostawimy ten środkowy na sam koniec. Nice, niezłe, niezłe, niezłe nagrody za elitę. Ostatnim pikiem będzie może jakiś Eden Hazard, Donnarumma osiemdziesiąt sześć. No chyba najbardziej grywalny z tych wszystkich pików dzisiaj, naprawdę, to jest aż przykre, ale naprawdę Donnarumma, nawet fajna karta i należało się spodziewać chyba tego, że to nie będzie ani Ronaldo, ani Hazarda, no ale zawsze jest ten ułamek nadziei, że może jednak się pojawi, a tak to nie wiem. No i klasycznie paczka sto ka, paczka z trzema informami i dwie paczki za Division Rivals. Otwórzmy najpierw tę paczkę rzadkich piłkarzy Elektrum. Nie mieliśmy walkoutu dzisiaj, z tego co pamiętam, także to się może zmienić na przykład teraz, ale nawet chyba widzę, że nie będzie ekranów. Także ostro, ostro ten, ten, ten drop w paczkach widzę jest tutaj, nie wiem nawet jaki, Lindelof. Nie no, wydaje mi się, że chociaż jeden walkout dzisiaj będzie, co najmniej jeden. Paczka za pięćdziesiąt tysięcy monet, słuchajcie, zawężamy powoli te wszystkie paczki i tutaj chociażby też nie będzie ekranu. Co jest grane? Przepraszam bardzo, ale można przestać? Jest źle, jest naprawdę źle, nie było żadnego walkoutu dzisiaj, no paczka za sto ka. To jest chyba ostatnia szansa na, na walkout tak naprawdę. Także E A Sports, co wy na to? Są ekrany. Nie ma walkoutu, okej. To będzie Gulashi. To będzie, kurczę, osiemdziesiąt pięć Gulashi. Fakt, że nie będzie chyba żadnego walkoutu dzisiaj jest tak przytłaczający i tak depresyjny, że to jest naprawdę straszne i przykre za, za, za jednym razem. Ale no dobra. Paczka z trzema informami. Jak tu już nie będzie walkoutu, to to będzie jeden z gorszych odcinków za elitę. No ale nic. Otwórzmy tę paczkę z trzema informami i spójrzmy. Spójrzmy, czy będzie walkout, czy będzie, czy, czy jej naprawi ten pack opening, jest walkout. Szkocja, kto to był? Jak on się nazywał? Nie pamiętam, jak się nazywał. No ale on fajną ma kartę, to jest pan McGinn osiemdziesiąt cztery. Nie jest to taki walkout, jakiego bym oczekiwał, co prawda, no ale jest to walkout, karta osiemdziesiąt cztery. Te, no trzydzieści koła, także no, no mogło być lepiej <laughs> klasycznie. No niestety, to, to, to nie, niezbyt, niezbyt przyjazne były te nagrody, no ale cóż. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeżeli tak koniecznie zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami na moim kanale. Trzymajcie się, do usłyszenia. No i na razie.